Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie do Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Jesteśmy w miejscowości Pniewy. Tutaj znajduje się właśnie wejście do bunkrów, do wielu kilometrów podziemnych tunelów, które można przyjechać, zwiedzać i usłyszeć bardzo dużo ciekawych opowieści z naszej historii, z naszej wspólnej historii, bo e, tak naprawdę jest to budowla zrobiona przez Niemców, ale przecież przetrwała tyle lat, jest teraz na terenie Polski. Warto skorzystać z tej wiedzy, tym bardziej, że sposób przekazywania jest bardzo ciekawy, atrakcyjny. Jest i wystawa, która wprowadza nas w tą atmosferę tych wszystkich e, korytarzy podziemnych, z którymi mamy tutaj do czynienia, ale jest też kolejka podziemna, są też od czasu do czasu nietoperze. To wszystko powoduje, że jesteśmy w miejscu szczególnym dla lubuskiej turystyki, a myślę, że również dla ogólnopolskiej.
Zdecydowana większość eksponatów związana jest właśnie z Międzyrzeckim Rejonem Umocnionym, czyli cóż to jest ponad setka obiektów, część z nich jest połączonych podziemnymi tunelami, długość tych tuneli ponad trzydzieści kilometrów i myślę, że to jest ta największa atrakcja tutaj, która tutaj sprowadza właśnie turystów. Jesteśmy otwarci cały rok, mamy dwie standardowe trasy turystyczne, trasę do półtorej godziny i do dwóch i pół godziny. W majówkę, wiadomo, spodziewamy się większej ilości gości, zapraszamy wszystkich chętnych, ale w pozostałe dni, w pozostałych terminach również należy nas odwiedzać. Zwiedzanie Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego dzielimy na dwa sezony. Jest to sezon letni, czyli teraz jesteśmy w sezonie letnim. Turyści mogą skorzystać dodatkowo z kolejki, którą pod ziemią wozimy turystów. Natomiast sezon zimowy, który zaczynamy już z pierwszego września, charakteryzuje się tym, że można zobaczyć hibernujące nietoperze, więc możemy połączyć i lekcję żywej historii, i ochronę przyrody, czy zobaczenie tych właśnie ssaków hibernujących w ich środowisku naturalnym.
Do trasy takiej turystycznej należy zabrać latarkę z sobą, trochę cieplej się ubrać, bo tam jest dziesięć stopni, a poza tym no, schodzimy dziesięć pięter pod ziemię, także obuwie wygodne i można poznać i budowę, i historię tego miejsca. Zobaczyć dworzec, em, maszyny, fabryki podziemnej Mercedesa i przejechać się kolejką podziemną.
Organizujemy takie wycieczki naszego koła. No i to jest nasza pierwsza wycieczka w tym semestrze, właśnie do Międzyrzecza. I no chciałyśmy zobaczyć te umocnienia. Ja już byłam właściwie tu dobrych kilka lat wstecz, ale No przyjechałam po prostu. No niestety zdrowie nam nie pozwoliło, żeby tam zwiedzać te, te bunkry, bo to jest ile? Półtorej godziny czasu trzeba tam chodzić.
Jak ktoś nie, nie był, to zachęcam, naprawdę jest fajnie.
Tak.
Przypomniał jeszcze ktoś wiekowy taki, który tam jakiś jeszcze miał styczność gdzieś tam z, z wojskiem czy coś, wspomnienia, no jest fajnie, ja jestem zadowolona.
Wspomnienia jakieś, tak. Tak, ale piękne też, przepraszam, te, te kolonie nietoperzy. Ja jeszcze z poprzedniej wizyty pamiętam, kiedy mogłam tam pójść, te nietoperze, jak one tam wiszą nad sufitem, lewitują, no to było to dla mnie bardzo duże przeżycie.